Widać?
No, powiedzmy sposób, no. Na ogół takie, tego typu wille na ogół są ładnie wystrojone, tylko że no wiesz, po długim czasie nieużywania, no to wiesz jak.
Dobra, no powiedzmy, że coś widać. To kto opowie historię tej willi? Jesteśmy jakby co, no to zamieścimy chyba w internecie, nie?
Można.
Jesteśmy w willi Morskie Oko, podobno jest to dom nawiedzony. Eee, co by jeszcze tu powiedzieć? Pomóżcie mi. <laughs>
No, historia się odbija gratulacje.
No jest w nocy, jest to dzień...
Jest to Wielka Sobota.
Tak, dokładnie. No i jesteśmy jakby w pierwszym pomieszczeniu. Jesteśmy tu przez okno, pokaż okno.
Jakby co dodam, że jest jeszcze trzeci yy, dwa tysiące
Tak, pokaż nas, możesz nas zademonstrować. Dzień dobry, jestem e, Rutek. Witek. I tutaj nasz kamerzysta.
I to ja, operator kamery.
Tak, no dobrze, no to co?
Imię, imię jest.
Daj mu ten światło. A ty kręć.
To uważaj, bo to wiesz, bo to...
Tutaj jakiś komin rozwalony.
Mhm. Od, od razu.
Gdzieś na Daj mi tutaj światło porządne. Jeszcze się coś zabije.
Właśnie trzeba uważać.
Albo się zamień. Jak się wolisz iść pierwszy.
Nie no, może iść, no.
Bo ja z tym nie będę już pierwszy, bo się zabiję. Uważaj, już tutaj butelka.
Uwaga, patrz to po papierosach.
Aha, są jakieś drzwi. Proszę zademonstrować tutaj drzwi.
Tutaj też pewnie zobacz, może to o tym chodziło. To też jest dziura, zobacz.
Tak, tutaj też jest dziura. Może jakiego odczucia była za pierwszym razem, bo to jest nasz drugi raz już tutaj. Właściwie z nas Witkiem to jest trzeci. Tylko wcześniej nie chodziliśmy do domu. No to mów, co czułeś za pierwszym razem.
Stoczyłem, no. W samochodzie u kolegi Witka zostawiłem brązowy ślad na siedzeniu, ale starałem mu się o tym nie powiedzieć.
U. Widać jest też. Tutaj toaleta widać było.
Możesz zademonstrować. Aha, podobno jeszcze powiedz, co tu straszy. Podobno tutaj, tutaj był duch Hanki, jakiejś dziewczyny.
Została postrzelona żywa kwiat dla swojego.
Podobno są różne historie, została zabita, zażgana nożem, czy już nie wiem. Idziemy dalej. E, ale podobno czytałem w internecie, że wychodziła, czekała na tam swojego ukochanego, czy jakoś tak. No i została postrzelona kulą, bo to było w trakcie Powstania Warszawskiego, więc tutaj jakby główna linia frontu przebiegała.
Gdzie to się
Tak, tu jest jakiś pokój. No zaraz tam prawdopodobnie pójdziemy. No po kolei. Tutaj jakieś biurko. Schody na górę, schody do piwnicy.
Ja nie podejmuję się próby wchodzenia po tych schodach.
To nic nie widać.
Zacznijmy od tego, że trzeba troszeczkę uważać sobie pod tym względem, że to jest stary dom, może się coś rozsypać. A jak tam coś spadnie na głowę, to to się rozsypało, to nie będzie widać.
Tak. No ale potem jak widziałem w internecie, to chodzili. W każdym razie reportaż bodajże na W P był.
No chodzić chodzili, no ale to...
Łazili, tylko oczywiście łazili w dzień.
Nie wiem. No tak.
A, pamiętasz, co się zastanawialiśmy przy tym reportażu, to takie ślady były dziwne?
Aha.
Tak.
No to wystarczy sobie z tej strony pójść i zrobić takie ślady. No to jest przejście.
A to jest to?
No dobra, po kolei, po kolei proponuję obejść.
Gdzie tu coś jest? Tam dalej coś jest, jest? Chyba kuchnia, wiesz? Dobra.
Opowiedz sami dookoła, tak po prostu bez...
Odkręcam się, nie świeci mi po oczach.
O, to jest to okno, co robiliśmy z wnętrza. Tak, o, narta nawet jest. O, widać. Poprzedni był lepszy, ten. Albo ktoś w końcu coś tam
Tutaj bilet, paczki po papierosach. Widać, że to jest...
Ale? Patrzcie, kalendarz dwa tysiące drugiego.
Mam nadzieję, że żadnego żyletu nie będzie.
O, zobacz, to jest znaczy z dachem.
Aha. No właśnie o tym mówię, że...
No to możemy na górę nie wchodzić, no żeby się przypadkiem nie zawalić.
Tak.
Następna część będzie w Szeligowskiej, która też jest podobno ma swoją legendę. No ale zobaczymy, co to jest.
Tutaj nic nie ma.
Nic, co tam jest.
Ja tam tylko koniec pokoju.
Weź, kręć. No zrób cały wgląd na to.
O. Tutaj mówię, tu jest tylko koniec pokoju.
Idź za nim, bo będzie to najlepsze światło.
Gazeta. To klapa. A, no mówię, koniec pokoju, tu jest nic więcej. Gazeta jakaś leży. Poczekaj, ogarnę może który roku tylko.
Który rocznik?
E, to jakaś nowa, ale... Eee, hmm. Mm.
Ty.
Z zeszłego roku.
Oho.
trzynastego stycznia dwa tysiące dziewiątego.
No. Trzynaście. Dobry. No dobra, lecimy.
O, znalazłem.
Co? <laughs> Happy face. Życie jest zbyt krótkie, żeby nie ryzykować.
Życie jest zbyt krótkie, żeby nie... <laughs>
Aha, no to jakaś pewnie
Zgadzam się, zgadzam się.
Zdaje się, że ktoś tu był dokładnie o tych samych porach.
jakaś dziewczyna tutaj była. No dobra, idziemy.
Paczka, okej.
Macie jakiegoś markera albo coś takiego?
My tutaj, my tutaj nic nie będziemy pisać.
Wiemy, że był tutaj Edek.
Tu jakaś szyba jest? Aha, to tutaj.
Tak, bo to do tamtego, do kuchni właśnie.
Ale to nie był zwykły dom, bo jest za duży na zwykły dom.
I patrz, tutaj jakie, że tak powiem, okno zabunkrowane.
Dobra, no to co, lecimy dalej.
No.
Jeśli wszystko porozwalane.
To na razie wyłączam, skoro ty masz ten power.
Powiem ci, te satelity nie wyglądają specjalnie staro. Więc ten dom chyba w jakichś ostatnich latach był. Że tak mówię.
Nie wiem, wiesz?
No zobacz, no czy to ci wygląda staro?
Bo podobno, już nie pamiętam nazwiska rodziny, ale podobno rodzina zamieszkuje teraz w Argentynie czy Brazylii.
Tak.
I podobno się starają, żeby odzyskać.
To.
No mają tutaj zbudować apart, okręt.
Nie wiem, czy coś czy okręt? Zardzewiały. To na górę faktycznie to jest zły pomysł, bo tam podłoga cholera wie.
Nie wiem.
Jeszcze odpłynie.
No nie wiem, to idziemy dalej. Bo mamy jeszcze dwa wejścia.
Tutaj, tak?
No tak. To potem jeszcze obcykamy foty możemy dookoła domu jeszcze raz obcykać.
I tutaj pójdziemy. Czy tutaj najpierw od razu coś sobie?
Idziemy, no nie wiem. A tam co jest? Aha, tu byliśmy, tu.
Nie? Wow!
Co?
Jaki piękny wielki pokój. Powiem tylko tyle.
Tak.
Jezus!
Co?
Popatrz na oko.
O kurwa.
O kurwa.
Ale zobaczcie na kontakt. Nie, to stare rzeczywiście. Weź zrób przybliżenie. Patrz.
Proszę pa...
To no się wie.
Weź to troszkę ciemno też, uważaj na kable z góry.
No.
Aha.
To nas przestraszyło przez chwilę. To jest misio.
Mnie tyle bardziej.
Misio sobie siedzący.
Proszę Państwa, oto myśl.
Tak.
Kutaska na zapas.
Nie przeklinaj. Co tu jeszcze jest? Jakaś szafka.
Leż.
Tutaj, tutaj są jakieś... No to chyba był zwykły pokój, no.
Aha, no, chociaż tutaj jest jeszcze.
Ale włączniki powiem ci, że to są nowe.
No właśnie.
Coś musieli, albo musieli remontować, tylko coś mi się nie udało, może pieniędzy nie mieli, nie wiem. No, coś jeszcze.
Wygląda widzę jak po zlewie, no kran, trzy rury.
Tak. Dobra. No ale ten misio to podejrzany. Piłeczka bodajże co to jest do hokeja? To takie małe?
Za małe na nich to
Nie wiem co to jest. No dobra. No.
Ale coś tam tam.
Kubki tutaj są po kawie.
Co można?
To nie jest kubek po kawie, tylko to jest po paście B H P. To jest po paście B H P, pudełeczko.
E,
No, taka, taka czyszcząca.
Mówisz? Co mówisz?
Tak sądzę.
Garnki jakiś tam zdecydowany.
Nakręć rurę kanalizacyjną, bo to ważna sprawa. Tutaj, tutaj mamy.
Nakręciłem, tak, nakręcone jest.
Dobra, lecimy dalej. Została nam jeszcze jedna droga. No a potem chyba będziemy powoli wychodzić. Jeszcze zdjęcie zrobimy dookoła. Góra mnie interesuje, albo piwnica, no ale tam się lepiej wtedy, szczególnie w nocy nie ten, bo
Lepiej w dzień najpierw sprawdzić, a później ewentualnie
tak, to tam jest bezpiecznie, żeby się nie wjebać wtedy.
A tu w nocy, w dzień i tak jest, podejrzewam, ciemno.
Dobra, no to lecimy.
No, zapewne tak, bo tu wszystko pozabijane przecież i tak dalej, prądu nie ma prawdopodobnie.
Bo tu jest wszystko.
Tutaj mamy